Cześć i czołem, dobry człowieku. Czasopismo Science ogłosiło przełomy naukowe roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy tu rzeczy medyczne, mamy być może potencjalny lek na otyłość. Mamy też coś o wodorze znajdującym się w skałach ziemskich, mamy o stópkach dziecięcych na piasku, mamy coś o czarnych dziurach, mamy coś o prognozach pogody robionych przez sztuczną inteligencję. Nie pozostaje nam więc nic innego, żeby odpowiedzieć na to pytanie. Co redaktorzy czasopisma Science uznali za największe przełomy naukowe odchodzącego nam właśnie w przeszłość roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Hej! No to zobaczmy, cóż takiego redaktorzy Science uznali za numer jeden. Przełom naukowy roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Lek na otyłość. Nazywając rzecz po imieniu, dużo było potencjalnych leków na otyłość, plotkowanych leków na otyłość. No jest zainteresowanie tym jest gigantyczne. Oni piszą, że w Stanach Zjednoczonych siedemdziesiąt procent ludzi ma podwyższoną masę ciała. W Europie gdzieś tam podobno czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Zresztą o tyle się o tym trąbi, że chyba nie muszę powtarzać. Święta to jest, to jest piękny czas, żeby się zastanawiać nad nadwagą i otyłością. Na czym polega przełom? Mówimy tutaj o czymś, co się nazywa G L P jeden. Taka jest chemiczna, medyczna nazwa tej substancji. Jest dużo różnych preparatów, nawet rzeczy już sprzedawane, już normalnie dopuszczone do użytku, ale nie będziemy tutaj uprawiali reklamy, w związku z czym podam tylko nazwę. Zresztą ta rzecz zrobiła się niejako modna w tym roku i było o niej głośno, w związku z czym być może już o tym czymś słyszeliście. Cóż to jest to coś? To jest substancja, która była początkowo testowana jako lek na cukrzycę i wykazała już pewną skuteczność jako lek na cukrzycę. Natomiast zauważono przy okazji, że ludzie, którzy przyjmują ten lek, jednocześnie tracą na wadze. Mają mniej cholesterolu i kilka innych takich rzeczy, które standardowo lekarze uważają za fundamentalne mierniki otyłości, B M I i tak dalej. Ale otyłość i cukrzyca, one po pierwsze lubią współwystępować, czasami wręcz jedno bywa przyczyną drugiego. Po drugie, czasami mają wspólne mechanizmy, przy-, wspólną, wspólne przyczyny, w związku z czym fajnie by to było rozdzielić. I to badanie, które w tym momencie mam przed sobą, oni się do niego odwołują w swoim orzeczeniu, że ta, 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 tam, oto to jest nasz breakthrough of the year, a to jest jakby najważniejsze dla tego przełomu badanie naukowe, ym, badanie semaglutyd, tak się to nazywa, w otyłości bez cukrzycy. No właśnie, zbadano to i to na niebagatelnej próbie szesnastu czy właściwie siedemnastu tysięcy osób. Przez trzy lata podawano im albo semaglutyd podskórnie raz w tygodniu, bo tak, tak to jest podawane, albo placebo.
Więc duża grupa, duża, duża grupa ludzi, porządne badanie. Jesteśmy już na takim etapie w no, jednym z najważniejszych czasopism medycznych świata, na którym możemy już mówić o, no, to jest, to jest powiedzmy sobie ostatni etap badań klinicznych. To już jesteśmy na etapie, że jeżeli coś zdało ten test, to społeczność medyczna patrzy na coś takiego i mówi, kurczę, no dobra, w zasadzie na podstawie czegoś takiego jakieś państwo może już to dopuścić do użytku w tym zastosowaniu. Cóż tam zbadano? No, rzeczy takie jak zawał, jak no, śmierć. <laughs> Śmierć w wyniku chorób serca, chorób układu krążenia, ale na następnej stronie może nieco mniej dramatyczne rzeczy, ale dużo bardziej przyziemne, rzeczy, które nas interesują. My zwykle nie myślimy o sobie w kategoriach śmierci tak od razu, ale myślimy o sobie czasami w kategoriach masy ciała, obwodu w pasie, ciśnienia krwi, cholesterolu, trójglicerydów. Krótko mówiąc, to też zostało zbadane i w porównaniu z placebo, tu macie wynik dla placebo, czyli dla nic, dla zupki, dla solanki i tej substancji. No i ten efekt jest, jest mocny, jest silny statystycznie. Trzy lata było to badanie robione, a później ci ludzie byli jeszcze obserwowani przez kolejne trzy lata. No i teraz jakby na jakim jesteśmy etapie? No, wydaje się działać. Czy wydaje się nieodwracalnie tę masę usuwać? Niekoniecznie. Było tam później odbicie, w związku z czym oni mówią, być może ta substancja dołączy do leków stosowanych stale. Czyli wygląda na to, że po przerwaniu stosowania tego leku u większości nawet ludzi ta masa może nie do końca, ale do pewnego stopnia wraca. W związku z czym może to być coś stosowane chronicznie, tak jak się bierze chronicznie leki na cukrzycę na przykład. To jest pierwsza sprawa. Po drugie, no to też słuchajcie, medycyna. Medycyna nigdy nie jest magiczna. Nie liczmy na to, że znajdzie się cudowna rzecz, magic bullet, po prostu złota kropelka z niebios, która rozwiąże nasze problemy. U szesnastu do siedemnastu procent, czyli u jednej osoby na sześć, musieli przerwać to badanie, ponieważ wystąpiły poważne skutki uboczne. To może być wręcz niebezpieczne, czyli mówimy tutaj o sytuacji takiej, że no, profil bezpieczeństwa tego jest taki no niedoskonały. Trzeba by, zanim się to zacznie stosować, dowiedzieć się, czy nie jest się w jednej z grup ryzyka, dlatego że jedna osoba na siedem musiała przerwać, to już jest dosyć dużo, ale tak czy inaczej, jest tak kiepsko z lekami na otyłość, jest tak kiepsko ze stanem <laughs> naszej nadwagi i otyłości, że to zostało uznane za przełom numer jeden. A pozostała część to jest taki, o, tak to wygląda. Tak wygląda to, jak zawsze wam pokazuję artykuły naukowe, a tak wygląda, jak dziennikarze robią coś dla Science. Czyli to mamy duże obrazki, krótkie artykuły. Krótko mówiąc, to nie są artykuły naukowe, to są newsy. To uznaliśmy za rzeczy najważniejsze. Nie o każdej z nich wam opowiem szczegółowo, ale wymienię wszystkie, żebyście wiedzieli, co ci dobrzy ludzie z Science uznali. Wodór. Wod-, to jest zaraz następna rzecz. Wodór występujący naturalnie. Wodór może być potencjalnie paliwem.
W związku z czym jest bardzo interesujący. Wygląda na to, że istnieje taka geologiczna forma występowania wodoru i to nie tak całkiem głęboko pod powierzchnią, która budzi nadzieję, że można by w przyszłości wydobywać wodór. Zasko- zaskoczył mnie ten news, bo on brzmi też bardzo komercyjnie. Wiecie, lek na otyłość brzmi komercyjnie, jak coś, co można by sprzedawać, to typowo brzmi komercyjnie. Tu już jest mowa o startupach, które z tym ruszają. Więc no, ogólnie rzecz biorąc, yy, trzeba, trzeba być troszeczkę ostrożnym z tym. I zaskoczyło mnie też to, że oni powołują się na nieopublikowane badanie jeszcze amerykańskiego U S G S, to jest Geological Survey, czyli taka amerykańska agencja geologiczna. No ale jak to się na nieopublikowane badanie powoływać? Bardzo nieładnie. W każdym razie można by powiedzieć tak, ich zdaniem jednym z wydarzeń naukowych roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest hype na wodór geologiczny. No, więc jeżeli w najbliższych latach będzie się coś działo, to być może jedną z nich będzie nowy news, że oto, proszę Państwa, pod naszymi nogami jest wodór i trzeba go wydobywać, trzeba wiercić i wiercić. Ok? News ze świata nie tyle odkryć naukowych, co ze świata społeczności naukowej. Tu mamy kolejną rzecz. To, że młodzi naukowcy się budzą, były strajki młodych naukowców. Młodych to znaczy na poziomie doktoranta, na poziomie wczesnych etapów rozwoju kariery naukowej. W Stanach był jakiś strajk, w Niemczech był jakiś strajk, chodzi o pieniądze, jakie zarabiają, o obowiązki, jakie mają, czyli za taki przełom dziennikarze, redaktorzy uznali też budzenie się młodych naukowców na całym świecie, że moment, moment, a czy my nie jesteśmy przypadkiem wykorzystywani, czy nie ma mobbingu, czy nie ma może wykorzystywania seksualnego u nas, czy nie ma seksizmu. To jest, krótko mówiąc, taki ich o. To jest taka, to nie jest konkretne określone wydarzenie, to jest raczej głos czasopisma Science, że o, my też się pod tym wszystkim podpisujemy. Nawet jeżeli w praktyce my jako ludzie się pod tym nie podpisujemy, to przynajmniej poświęcimy im jedną trzecią strony w naszym czasopiśmie. A jak młodzi pracownicy nauki mają, to i tak wszyscy wiemy, są po prostu bardzo <laughs> często wyrobnikami. Okej. Przełom w Alzheimerze, on jest ogłaszany co roku. Tutaj mamy jeden z potencjalnych przełomów w, w leczeniu Alzheimera. Gdyby was to interesowało, gdybyście chcieli sobie mm, pogooglować, no to mamy tutaj lecanemab. Lecanemab to jest lek, to jest substancja, przeciwciało monoklonalne tak zwane, które rozbija y, tak zwane złogi amyloidalne. To jest jedna z rzeczy podejrzewanych jako fizjologiczna, jako taka mechaniczna wręcz przyczyna choroby Alzheimera. I to wiemy już od dawna, od kilkudziesięciu lat to już wiemy. I od kilkudziesięciu lat trwa próba wymyślenia czegoś, co będzie te, te, te płytki amyloidalne, te włókna rozbijało w mózgu. I oni piszą, że no może, może to jest w końcu to, pożyjemy, zobaczymy. Yy, Przewidywacz pogody, prognozy pogody z A I, ze, ze sztucznej inteligencji, też bardzo ciekawa rzecz, bardzo fajna. Standardowa metoda przewidywania pogody jest taka, robimy model klimatyczny i ten model klimatyczny śledzimy, czyli tu chmura, tu ciepło, tu zimno, wkładamy w to mnóstwo fizyki, to ciepło przepłynie z punktu A do punktu B. Krótko mówiąc, uprawiamy mnóstwo skomplikowanej fizyki na atmosferze ziemskiej i robimy symulacje. Minuta po minucie, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Żmudne, kłopotliwe, podatne na efekt motyla i całą masę różnego rodzaju zakłóceń. Nowa, inna metoda to jest wykorzystanie uczenia maszynowego, czyli uwaga, uwaga komputerku, patrz, tak się rozwijała pogoda w tym miejscu przez miesiąc, a tak wyglądał następny dzień. Ucz się na tym przykładzie. Czyli patrz, tak wygląda miesiąc, tak wygląda dzień, a teraz zobacz, tu masz inny miesiąc, jaki będzie następny dzień? Hmm? Tak wyglądała pogoda nad Polską przez osiem lat, a tak wyglądał następny dzień. Przewidź mi, kochany komputerku, jak na podstawie ostatnich ośmiu będzie wyglądał kolejny dzień. To jest uczenie maszynowe. I powoli, powoli ta metoda, nawiasem mówiąc, to jest ta sama metoda, dzięki której gaduły komputerowe gadają ludzkim głosem, to jest dokładnie to samo. Tak? Zobacz, komputerku, tak wygląda dwieście zdań zapisanych przez człowieka, a tak wygląda jego następne zdanie. Więc przypuśćmy, że jest takich dwieście zdań zapisanych przez człowieka. Jakie będzie jego następne zdanie, komputerku? Te prognozy pogody zaczynają być tak samo dobre jak te klasyczne, oparte na konkretnych równaniach, a nawet bywają lepsze. I co ciekawe, jednym z, jednym z najlepszych takich modeli jest europejski model, y, tworzony przez różne instytucje europejskie, E C M W F, European Center for Medium Range Weather Forecasts, czyli hura dla naszego skromnego kontynentu, nie tylko Amerykanie i Chińczycy. Proszę bardzo. Okej. Skoro już mowa o Chińczykach, kolejna rzecz, yy, obliczenia w eksaskali. O co chodzi? Chodzi o te przedrostki. Pamiętacie, kiedy ekscytujące było mega, później giga, później tera, później peta, później eksa. No właśnie, eksa jest tutaj. Mega, giga, tera, peta, egza, a potem dalej zeta i jota, więc niedługo będą, będą obliczenia w zeta skali. Tutaj mówimy o eksaflopsach, czyli liczbie operacji matematycznych na sekundę. Konkretnie tak zwanych zmiennoprzecinkowych operacji matematycznych, ale myślimy o tym, ile mój komputer jest w stanie wykonać operacji matematycznych w ciągu jednej sekundy. Jeżeli jest w stanie wykonać jeden flops, to jest jedna operacja. Na przykład dwadzieścia razy siedemdziesiąt pięć albo coś nieco trudniejszego. W każdym razie jedno na sekundę to jest jeden flops. Tysiąc na sekundę kiloflops, milion na sekundę megaflops, miliard na sekundę gigaflops, dziesięć do dwunastej na sekundę teraflops, a później mamy petaflops do piętnastej, dziesięć do osiemnastej. Dobrze mówię? dziesięć do osiemnastej operacji matematycznych na sekundę. Pierwszy superkomputer z taką wydajnością właśnie powstał.
Oak Ridge National Laboratory to już są Stany Zjednoczone, natomiast autorzy tego newsa piszą, że prawdopodobnie Chińczycy, stąd to moje połączenie, mają już coś takiego, natomiast oni nie upubliczniają mocy obliczeniowej swoich superkomputerów, natomiast rozsądnie rzecz biorąc już coś takiego mają. W każdym razie przekroczyliśmy bardzo ważną, taką symboliczną granicę. Kolejny tysiączek nam skoczył, w związku z czym między innymi tego typu modele klimatyczne możemy teraz dzięki tego typu rzeczom liczyć jeszcze szybciej. Tak naprawdę w ostatnich latach to, czyli szybkość obliczeń, jest motywowana w bardzo dużym stopniu tym, no i oczywiście grami komputerowymi. Cóż my tu jeszcze mamy? Nowa nadzieja w sprawie malarii, dużo newsów medycznych, bo one są po prostu ważne. Szczepionka. Szczepionka na malarię. Tutaj no, chodzi o samą szczepionkę, która jest, natomiast piszą autorzy tego newsa, że jest jedyny w zasadzie problem do rozwiązania na chwilę obecną, taki duży, fundamentalny problem, to jest wyprodukowanie odpowiedniej liczby szczepionek. I mimo że jest koniec roku i powinniśmy być przepełnieni duchem spokoju i, yy, i, i, i się nie denerwować, to przyznam się szczerze, że czytając to, no nie umiem się powstrzymać od pewnego złośliwego komentarza. GlaxoSmithKline pisze, że pomiędzy dzisiaj a rokiem dwa tysiące dwudziestym piątym jest w stanie wyprodukować zaledwie osiemnaście milionów dawek tej szczepionki. Wystarczająco dużo, żeby zaszczepić zaledwie cztery i pół miliona dzieci, głównie w Afryce, spośród czterdziestu milionów narażonych na malarię. Natomiast jest nadzieja, ponieważ jakaś inna firma mówi, że może troszeczkę taniej wyprodukować dwa do czterech dolary za dawkę, podczas gdy GlaxoSmithKline bierze dwa razy więcej, czyli cztery do ośmiu dolarów za dawkę. Ale coś mi się, ja, ja wiecie, jestem prostym człowiekiem, ale nie tak dawno zupełnie udało nam się wyprodukować na globie miliardy dawek pewnej szczepionki. Dało się w ciągu kilku miesięcy wyprodukować tak dużo dawek pewnej szczepionki, że one leżą w magazynach, wiele już się zepsuło, nikt już ich nie chce. Po dziesięć sztuk na łebka w niektórych krajach. Jakoś się dało wyprodukować miliardy dawek szczepionki na COVID dziewiętnaście, które rządy kupowały za dziesiątki euro lub dziesiątki dolarów za dawkę czasami. A oni tu piszą, nie komentując tego, że niestety nie da się, da się, uda, uda nam się zaszczepić tylko czterdziestoma, dwudziestoma milionami dawek, ponieważ wyprodukowanie więcej niż dwudziestu milionów dawek z jakiegoś powodu jest niemożliwe. No ciekawe. Bardzo ciekawe. Bardzo interesujące, prawda? Okej, ale to już pomijając ten temat, szczepionka na malarię. Cieszmy się. Nauka, prawda?
Na koniec, słuchajcie, trzy newsy, e, trzy newsy z zupełnie innego rodzaju, już powiedzmy sobie czystsze naukowo. Czarne dziury zderzające się, tu mamy supermasywne czarne dziury zderzające się, więc dla tych z was, którzy są fanami kosmosu, pierwszy raz zarejestrowane zostały fale grawitacyjne prawdopodobnie towarzyszące zlewaniu się czy też zderzaniu się supermasywnych czarnych dziur, czyli nie tylko tych względnie małych, gwiazdowych, ale tych gigantów, które siedzą w centrach galaktyk. Kiedy dwie galaktyki się zderzają ze sobą, to te czarne dziury supermasywne, które są w centrach, gdzieś tam mogą się ze sobą zderzyć i mamy takie zmarszczki czasoprzestrzenne, które być może o tym właśnie świadczą. Hura dla astronomii i dla przedziwnych zjawisk w kosmosie. News klimatologiczny dotyczący tak zwanej pompy węglowej. Chodzi o tempo, w jakim ocean jest w stanie wchłaniać dwutlenek węgla. Jest to istotne z wielu względów, oczywiście ze względu na to, że im jest go mniej w atmosferze, tym wolniej działa efekt cieplarniany, więc to wciąganie dwutlenku węgla do oceanów jest, powiedzmy sobie, dobre dla atmosfery, natomiast niekoniecznie dla oceanu, który się jednocześnie zakwasza. Więc to nie jest ani dobra, ani zła wiadomość. Po prostu troszeczkę lepiej rozumiemy tempo, w jakim ocean wchłania dwutlenek węgla atmosferyczny. Natomiast co ciekawe, jakoś tydzień temu czytałem inny news, o którym tutaj nie ma mowy, że ocean jest jednak w stanie połknąć, wchłonąć nieco więcej dwutlenku węgla, niż im się wydawało wcześniej. W związku z czym, no to jest, to jest powiedzmy sobie newsy z frontu badań nad tym, jak nasza planeta radzi sobie z wyemitowanym przez nas dwutlenkiem węgla. A na końcu stópki zostawiłem je sobie na koniec, ponieważ o nich akurat mówiłem. Mówiłem w Czytamy Naturę. Nie wiem, czy pamiętacie stópki dzieci, które biegały po błocie w Ameryce Północnej dwadzieścia parę tysięcy lat temu. Ja o tym opowiadałem już jakiś czas temu i to był przełom, bo to są najstarsze niepodważalne ślady człowieka na kontynencie amerykańskim, jeżeli datowanie tych stópek jest poprawne. I kiedy się te stópki ukazały i ja o nich opowiedziałem, to, to, to podały, podaliśmy tam pewną datę. Mówisz, że mniej więcej dwadzieścia jeden do dwadzieścia trzy tysiące lat temu, czyli no świetnie, już wtedy dzieci biegały po błocie na kontynencie amerykańskim, a dorośli za nimi się darli, nie biegaj po błocie. Ale później ta data została podważona ze względu na metodę, którą przyjęli autorzy. I to, co tutaj jest donoszone w tym przełomie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, że autorzy tego pierwotnego badania się obronili. Pokazali inną, niezależną metodą, że datowanie tych stópek rzeczywiście było poprawne, w związku z czym naprawdę wygląda na to, że te oto stópki, zobaczmy sobie jeszcze je na koniec, bo ja lubię newsy pozytywne, te oto stópki odbite w błocie dwadzieścia jeden do dwudziestu trzech tysięcy lat temu to najstarsze ślady człowieka na kontynencie amerykańskim i zostało to właśnie ponownie potwierdzone. Cóż mogę więcej rzec?
Oby nasz rok dwa tysiące dwudziesty czwarty również upłynął nam pod znakiem jakże fascynujących doniesień naukowych i nie tylko. I życzę Wam serdecznie, aby w najbliższym, abyście w najbliższym roku przynajmniej raz przebiegli się bosymi stopami po błocie. Zameldujcie mi się pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, macie zadanie domowe. Hej!